Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym filmiku, w kolejnym filmiku. Dzisiaj jest bardzo słonecznie, ale to dobrze, bo dzisiaj będziemy omawiać stopniowanie przymiotników i stopniowanie przymiotników jest naprawdę, naprawdę przyjemnym tematem. Nie mam do tego tematu jakiegoś konkretnego koloru, z tego względu, że mam obrazek kolorowy, no ale ja uznajemy, że na przykład kolor żółty, tak, kolor żółty będzie super kolorem do tego. Przymiotnik w języku polskim odpowiada na słowo, na pytania jaki, jaka, jaki. W języku angielskim jest identycznie. I przymiotnikiem jest na przykład słowo mały, piękny, łatwy, twardy, ciężki, inteligentny, ekscytujący. Gdy stopniujemy przymiotniki w języku polskim, zazwyczaj robimy tak, na przykład łatwy, łatwiejszy, najłatwiejszy. Czyli dodajemy w stopniu wyższym końcówkę szy, a później naj i wszy. W języku angielskim mamy podobnie. Ale zanim powiem o angielskim, jeszcze wróćmy do polskiego. W języku polskim też możemy powiedzieć, że coś jest bardziej ładniejsze. Na przykład coś jest bardziej albo najbardziej. I w języku angielskim też podobnie mamy. I teraz w języku angielskim dzielimy przymiotniki na krótkie i długie. Jest ogólnie do tego zasada, jak stosujemy, jakie to są przymiotniki krótkie, a jakie są to długie, między innymi tam są sylaby i tam spółgłoski i tak dalej, ale ja przyjmuję taką zasadę, że do 6 liter włącznie jest to krótki przymiotnik. Chyba że ma jakąś dziwną końcówkę, no to wtedy potraktowałabym to jako długi, ale zazwyczaj jest tak, że do 6 liter ta zasada się sprawdza. Ona nie jest taka oficjalna i to jest bardziej taka <laughs> moja zasada, którą mi polecono, więc Wam też to polecam, bo naprawdę się to sprawdza. Też intuicja tutaj dużą rolę gra. No i co robimy z tym przymiotnikiem? Na przykład mamy słówko heavy. Jest to słowo po angielsku, które znaczy ciężki. I teraz, abyśmy chcieli powiedzieć, że coś jest cięższe w stopniu wyższym, dodajemy końcówkę ER. Zawsze. Ale w tym przypadku te słówko kończy się na literę Y, więc ten Y zamieniamy na I, no i piszemy tutaj IER, ale 90% przypadków to jest ER. W przypadku najwyższego stopnia dodajemy zawsze D, tychy E oraz EST na końcu. I tutaj ten sam będzie przypadek, Y zamieniamy na I i będzie IST. Jeżeli chodzi o przypadek, gdy mamy dłuższy przymiotnik, albo taki, który ma dziwną końcówkę, na przykład boring, które znaczy nudny. No ale co my będziemy dawać boringier?
No, mega ciężko się to wymawia, więc żeby sobie ułatwić, po prostu stopniujemy je. Jednym z dłuższych przymiotników jest na przykład słówko intelligent, czyli mądry, inteligentny. I teraz, aby zrobić stopień wyższy, to nie dodajemy nic, bo po co komplikować sobie sprawę? Nie dodajemy żadnej końcówki, ale dodajemy przed tym przymiotnikiem more, czyli bardziej. W języku polskim mamy identycznie. A jeżeli chcemy stopień zrobić najwyższy, to będzie the most intelligent. Więc to jest bardzo łatwe i schematyczne. Dalej, jeżeli mam ten stopień wyższy, piękniejszy, mądrzejszy i tak dalej, i tak dalej, to intuicyjnie znowu chcemy coś porównać do czegoś, czyli ja jestem ładniejsza niż ten kot. Więc porównujemy coś do czegoś i takim kluczem, możemy powiedzieć, takim kluczem, który wskazuje nam, że to jest stopień wyższy, jest słówko than. Od, niż. I'm smarter than you. I am more intelligent than you. Oczywiście ten than może wystąpić w różnych, przeróżnych kombinacjach, niekoniecznie, nieobowiązkowo w tym stopniu wyższy, ale on najczęściej tam występuje. Więc jeżeli macie do wyboru, czy wybrać stopień wyższy, czy najwyższy, jeżeli w zdaniu macie than i macie porównanie coś do czegoś, no to oczywiście, że to będzie prawdopodobnie na 90% stopień wyższy. Tea break. Oprócz tego, że mamy przymiotniki krótkie i długie, no to zawsze od reguły są wyjątki, ale nie martwcie się, w języku polskim mamy identycznie i one są bardzo podobne. No po prostu trzeba to wykuć. Tutaj zatrzymam się na moment, żeby powiedzieć o tym, że mamy słówko najlepszy, the best, i zawsze na przykład, gdy mówimy: oh, this is the best day of my life, to jest najlepszy dzień w moim życiu, zawsze jest te the. Ale chcę Wam tutaj zaznaczyć, że this is my best friend, w przypadku my best friend ten the nie występuje, więc mówimy my best friend i to jest ten jeden wyjątek. Oprócz tego mamy na przykład little, less, the least, mamy much, more, the most, mamy tak samo z many. I teraz różnica między much i many, bo niby to samo to znaczy, ale końcowo używamy troszeczkę inaczej, bo much stosujemy do niepoliczalnych rzeczy, a many do policzalnych rzeczy. Stajmy przy tym przymiotnikach. Jest as, as lub not as, as. To znaczy w języku, dosłownie tłumacząc język polski, tak jak, czyli ja jestem tak piękna jak ty. Ty nie jesteś tak mądry jak on. Rozumiemy się? To jest bardzo proste. I tutaj jak mamy as, as albo not as, as, to jest zawsze Przymiotnik czy przysłówek w tej samej formie tutaj nie zmieniamy, w sensie nie dodajemy żadnej końcówki, na przykład as intelligent albo as quick as. I tutaj nie ma znaczenia, czy to krótki, czy długi przymiotnik, czy nie, zawsze jest tak samo. I w zasadzie tyle. Tyle, jeżeli chodzi o stopniowanie przymiotników. Teraz przejdziemy do przysłówek. Mamy dużo wyjątków i ja po prostu te przysłówki dzielę na trzy kategorie. Pierwsza kategoria to jest taka, gdy mamy przymiotnik i na przykład mamy łatwy, czyli easy, i z tego łatwy chcemy zamienić na przysłówek. W przysłówku pytamy na jak, czyli nie jaki w przymiotniku, tylko jak. Ze słowa łatwy musimy zamienić na jak łatwo. I aby to zrobić na przysłówek, to dodajemy końcówkę ly. W tym przypadku będzie ILY, bo znowu mamy końcówkę y, która zamienia się nam na i, więc będzie easily. I to jest pierwsza grupa przysłówków. Jeżeli będziemy chcieli tę grupę przestopniować, jak w przypadku przymiotników długich, kolejną grupą są przysłówki, które mają taką samą formę jak przymiotnik, czyli na przykład słówko fast. Nie możemy tego jakoś zmienić. Fast to może być i szybki, albo szybko. No i tutaj tych przysłówków trzeba po prostu wykłuć. Niestety trzeba wykłuć i tę grupę po prostu stopniujemy jak przymiotniki krótkie, czyli dodając końcówkę na przykład ER, faster. Niestety, jak odróżnić przymiotnik przysłówka, to po prostu zależy od kontekstu. Trzeba sobie zadać pytanie, czy to słówko odpowiada na słowo jak, na pytanie jaki czy jak. I ostatnia grupa, no to klasycznie grupa totalnych wyjątków. I tutaj możemy się spodziewać po prostu słówek, które były wyjątkami w przymiotnikach, czyli good zamieniamy na well i później się odmieniają podobnie jak przymiotniki, czyli better, the best. Na przykład mamy badly, worse, the worst. Jeżeli potrzebujecie ćwiczeń, zapraszam do pisania do mnie i zapraszam na mojego Instagrama oraz do pozostałych odcinków. Na Instagramie robię zawsze powtórki z Wami, z materiałów. Też się Was często pytam. Tam też możecie znaleźć nagrania, gdzie mówię stricte po angielsku i zadaję Wam pytania, co Wy zrozumieliście z tych filmików. Więc serdecznie zapraszam. Też to jest forma utrwalania sobie materiału i przy okazji takiego <laughs> relaksu i poznania trochę backstage. So thank you so much for watching. See you next time. Bye. And don't forget about comment and subskrybuj mój kanał. Bye.